Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak wygląda dzień, jeden dzień z życia zapracowanej mamy. Jak widzicie, dopiero co wstałam i wyglądam tragicznie, włosy sterczą w każdą stronę, więc pozwólcie, że wezmę prysznic i za chwilę się zobaczymy. Kochani, ja już jestem po prysznicu i teraz pokażę Wam, co dalej robię. Będę przemywać twarz tonikiem z ogórka firmy Ziaja, bardzo go lubię. Cera po nim jest taka fajna, odświeżona. Pozwólcie, że sobie telefonu użyję za lusterka, żebyście widzieli, co robię. Przemywamy sobie ładnie twarz. Zimno mi wyskoczyło na ustach przez moją chorobę. Wiecie co, najlepszym sposobem dla mnie to jest pasta do zębów, uwierzcie. I na szczęście już schodzi, nie wiem, czy to widać, ale jeszcze mi to przeszkadza. I teraz nałożymy sobie krem pod oczy tej firmy. Nie wiem, czy widać, Mia. Jest świetny, rewelacyjny. Przy moim zapracowanym dniu naprawdę moje worki pod oczami znikają po tym kremie. Ale ja jeszcze sobie tutaj lubię wklepać. O. Rozjaśnia, wygładza. Jest po prostu rewelacyjny. Ja nie wcieram takich kremów pod oczy, bo już jestem trzydzieści plus, więc nie chcę mieć zbyt szybko zmarszczek, chociaż to nieuniknione. O. I kochani, teraz a propos zmarszczek. <coughs> Użyję kremu Ziai oliwkowy, nie wiem, czy widać, przeciwzmarszczkowy, trzydzieści plus. <laughs> Ale niestety nie młodniejemy, tylko się starzejemy.
O. Jest bardzo fajny, delikatny. Naprawdę skóra po nim jest bardzo delikatna i taka mięciutka. Hop. I mamy nałożonkę. Ja, słuchajcie, no dzisiaj mam dzień wolny od pracy, ale ja używam od pewnego czasu matującego kremu na dzień firmy Soraya. Zobaczcie. I on jest, powiem Wam szczerze, no mega, mega fajny. Naprawdę, przy mojej cerze, gdzie no tu mam normalną cerę na, na czole, a tu gdzie nos, policzki, to po prostu wszystko mi się świeci w ciągu dnia, tak? Tu gdzie powieki, pomimo nawet y, makijażu, a w ogóle to też jest bardzo dobry krem y, pod makijaż. Naprawdę. Jest rewelacyjny. O. I teraz co? Jak już tu mamy wszystko zrobione, możemy się wziąć za wysuszenie włosów. Jak widzicie, kochani, ułożenie moich włosów nie zajmuje dużo czasu, ze względu na to, że są krótkie. Tak to wygląda teraz. I zajmiemy się makijażem. Nie lubię yy, nie wiadomo jakiego tego makijażu. Ja używam tylko po prostu ewentualnie cienia, yy, kredka zazwyczaj i tusz do rzęs. Nie lubię podkładów, chyba że gdzieś yy, jest jakieś wyjście, jakaś uroczystość. Na co dzień nie lubię z tego względu, że yy, skóra szybciej się starzeje. A więc pokażę Wam, jak ja robię swój makijaż. Kredka do oczu Eveline Cosmetics i użyję do tego również Eveline Cosmetics tusz do rzęs. Zabieramy się do pracy. Zaczynam od brwi, ponieważ ja mam bardzo jasne brwi, a już dawno henny nie robiłam.
A pokażę Wam, jak można samemu w domu zrobić hennę. Do brwi jeszcze używam takiej fajnej szczoteczki do przeczesania. Nie umiem się przy telefonie tak w telefonie malować, ale delikatnie o, rozczesujemy sobie. To jeszcze poprawimy trochę od środka. Tak, kochani, mamy zrobione brwi. I co ja lubię? Lubię robić sobie dolną kreskę, bo wydaje mi się, że lepiej wyglądam yy, niż w takiej, w tej górnej. I tak mam duże oczy, więc no, wydaje mi się, że, że mi to pasuje, więc jak coś, to mówcie. Mówcie, czy jest dobrze, czy jest źle. O. I kreseczka dolna już jest zrobiona. Tu jeszcze troszeczkę poprawimy. Hop. O. Żeby było lepiej widać. Hop. I już mamy zrobione. Teraz nasz tusz do rzęs. Tak jak powiedziałam, mam jasne brwi i jasne rzęsy i powinnam tą hennę sobie robić, ale przez to, że ja nie mam czasu tak naprawdę, a wolę sama zrobić to sobie w domu, bo wtedy jestem zadowolona z kształtu i z koloru, bo robię sobie czarną hennę i mogę sobie też pomieszać czarną z brązową, bo przy jasnych takich włosach to też nie można bardzo czarnych tych brwi robić, bo wtedy widać tylko nasze brwi na pierwszym planie. Mhm. Widzicie? I teraz ładnie, nie wiem, czy to będziecie widzieć, podkręcam od samej powieki i idę do góry, żeby je ładnie podnieść i wyciągnąć. I to samo robię z drugą.
I na pewno większość dziewczyn wie o tym, żeby wydłużyć rzęsy, należy je od-, przeczesać od góry, końcówki i jeszcze raz wyciągnąć je do góry, delikatnie poruszając szczoteczką, takim zygzakiem, a potem ładnie je ułożyć. Jeszcze raz druga. Znowu przeczesujemy je od góry do dołu i znowu je wyciągamy do góry, podkręcając szczoteczkę. Wtedy ładnie nam rzęsy wejdą w szczoteczkę i układamy je sobie. Wtedy są dłuższe i gęstsze. Nie wiem, czy to widzicie. I teraz dolna powieka. Widzicie? Nic nie widzicie. Tak Wam pokazuję, że nic nie widzicie. Ale mam nadzieję, że mi wybaczycie moje błędy. Hmm? Że wybaczycie moje błędy i ewentualnie w komentarzach coś podpowiecie, poradzicie. No i jeszcze raz przeczesujemy do góry. Nie wiem, czy to będziecie widzieć, ale są fajne. Dobrze, kochani, to jest cały mój makijaż. Nic szczególnego, codzienny, szybki makijaż. Teraz należałoby się ubrać, <coughs> przepraszam, i wziąć się za pracę, które wykonuję w ciągu dnia.
Oj!
I kawusia gotowa. Ja uwielbiam kawę z mlekiem. Więc wlejemy troszkę mleka.
Tak. Mieszamy.
Tak, mieszamy.
Mieszamy?
Mieszamy, tak.
Nie mieszamy? Hopa.
Hopa.
Raz.
Dwa.
Trzy.
Mama lubi słodkie.
Robisz?
Mhm.
Ja mieszam.
I mieszamy.
A ja mieszam?
Też chcesz pomieszać?
Tak.
Proszę. Niunia miesza. Tak, Niunia?
Nie, nie, nie.
<laughs> I hop. Kawa gotowa.
I tak, kochani, mamuśka wytrzymała do wieczora. Jak widać, ciemno już za oknem. Ogarnęła się ze wszystkim, sprzątaniem, praniem, gotowaniem. <laughs> Jeszcze słuchajcie, niunię małą. Szaleję, ale też już y, będziemy się kąpać i kłaść się spać. Tak więc mam nadzieję, że spodobał Wam się mój filmik. Y, zapraszam do subskrybowania i lajkowania mojego kanału oraz do komentowania. Y, mam nadzieję, że w komentarzach y, poradzicie, co, co mogę lepiej zrobić bądź czego unikać. Mam nadzieję, że zobaczymy się już niedługo. Życzę Wam spokojnej nocy. Buziaki, papa.